Jak prostata to nowotwór, jak nowotwór, no to koniec świata, nie?
Mhm.
I właśnie usuwanie, tak? Czy tak jak w przypadku nowotworu piersi. Jest to usuwanie, czy raczej wycinanie?
Mhm. Nowotwór prostaty zazwyczaj leczymy albo operacyjnie, albo radioterapią. Obie metody są porównywalnie skutecznie pod kątem wyleczenia choroby, pod kątem onkologicznym. Pod kątem jakości leczenia powikłań, no tutaj już jest bardzo szeroka dyskusja, gdzie radioterapeuci i urolodzy będą wzajemnie przerzucać się argumentami, ale pojawiła się też trzecia możliwość leczenia, a mianowicie w tym roku w opublikowanych wytycznych brzmi już mocne zalecenie, żeby nowotwory o najniższym stopniu agresywności w ogóle tylko obserwować, gdyż one rokują, że taki chory może w 30% nigdy nie wymagać leczenia. Dożyje końca swoich dni bez żadnej ingerencji medycznej z naszej strony.